Żyjesz w symulacji i sam ją napisałeś. Masz znajomego, który zawsze ma pecha? Wszystko mu się sypie, trafiają mu się najgorsi szefowie, toksyczne relacje, ciągłe problemy finansowe, zawsze coś, jakby miał klątwę. A może znasz kogoś, komu zawsze się układa? Dostaje awanse jakby nic, ludzie go lubią od pierwszego spotkania, okazje same wpadają mu do rąk. Wszystko jakoś naturalnie wychodzi. Większość powie, no cóż, jedni mają szczęście, drudzy nie. Taka jest kolej losu, karma, przeznaczenie. No niekoniecznie. To nie los, to nie karma, to nie wszechświat spiskujący za lub przeciwko tobie, chociaż ten faktycznie ma dużo do powiedzenia, jak umie się z nim rozmawiać. To jednak różnica między dwoma różnymi systemami operacyjnymi rzeczywistości, między dwiema wersjami tego samego świata. Bo widzisz, nie ma jednego świata ani jednej rzeczywistości. Każdy z nas żyje w swojej własnej wersji rzeczywistości. I to nie jest metafora. Twój mózg to nie odbiornik, to projektor. Twój mózg przetwarza 11 milionów bitów informacji na sekundę. 11 milionów. Świadomie możesz przetworzyć około 40 do 50 bitów. 40 z 11 milionów. To jakby próbować obejrzeć film w rozdzielczości 4K na kalkulatorze z lat 90. System musi drastycznie kompresować dane, inaczej by się zawiesił. I tu zaczyna się magia. Twój mózg nie kompresuje obiektywnie. Nie ma czegoś takiego jak obiektywna kompresja. On kompresuje według twojego wewnętrznego skryptu, według historii, którą sobie opowiadasz o tym, kim jesteś i jak działa świat. To nie ty żyjesz w świecie. To świat żyje w twojej interpretacji. I ta interpretacja jest tak realna dla ciebie, że nie odróżniasz jej od obiektywnej rzeczywistości. Bo dla twojego mózgu nie ma różnicy. Eksperyment, który zmienił wszystko. Rok 1998. Uniwersytet Harvarda. Dwóch psychologów, Daniel Simons i Christopher Habris, przygotowuje eksperyment, który wywróci do góry nogami nasze rozumienie percepcji. Biorą grupę ochotników. Pokazują im wideo z ludźmi rzucającymi piłką do koszykówki. Dwie drużyny, jedna w białych koszulkach, druga w czarnych. Zadanie proste jak budowa cepa. Policz, ile razy drużyna w białych koszulkach poda sobie piłkę. Ludzie oglądają, liczą, koncentrują się. 15 podań. Niektórzy mówią 16, inni 14, nieważne. Ważne, co było dalej. Psychologowie pytają, a widzieliście goryla? Jakiego goryla? O co wam chodzi?
W środku tego wideo, dokładnie w połowie, wchodzi człowiek w kostiumie goryla. Nie przebiega szybko, wchodzi spokojnie, staje centralnie na środku, wali się pięściami w klatkę piersiową jak King Kong, stoi tak przez 9 sekund, potem spokojnie wychodzi. Połowa ludzi go nie widzi. Nie, że nie pamięta, nie, że przegapiła. Nie widzi. Dla ich mózgu ten goryl nie istnieje, zniknął. Został usunięty z rzeczywistości jak niewygodny świadek. Bo dostali zadanie licz podania białych. Mózg interpretuje, wszystko inne jest nieważne. I dosłownie wycina wszystko inne z twojego doświadczenia. Goryl przechodzi przez środek twojego pola widzenia, a ty go nie widzisz, bo twój mózg zdecydował, że nie pasuje do obecnego skryptu. I teraz najlepsze, ta wisienka na torcie, która powinna cię przerazić. Jeśli twoje zadanie życiowe to udowodnij, że jesteś gorszy od innych, twój mózg wytnie z rzeczywistości wszystkie dowody na to, że jesteś dobry. Będą przechodzić obok ciebie jak ten goryl, niewidzialne, nieistniejące w twojej wersji świata. Jeśli twoja opowieść to wszyscy mnie oszukują, będziesz widział zdradę nawet w neutralnych gestach. Ktoś się uśmiechnie, a ty zobaczysz sarkazm. Ktoś pomoże, a ty będziesz szukał drugiego dna. Jeśli wierzysz, że nie nadajesz się do biznesu, twój mózg usunie z percepcji wszystkie okazje biznesowe. Będą przechodzić obok ciebie codziennie. Rozmowy, które mogłyby zmienić twoje życie, kontakty, które mogłyby otworzyć drzwi, pomysły, które mogłyby być goldmine. Wszystko niewidzialne, bo nie pasuje do skryptu. Dlaczego dwoje ludzi nigdy nie przeżywa tego samego wydarzenia? Wyobraź sobie taką scenę. Typowa korpo rzeczywistość. Poniedziałek rano, open space, zapach kawy z ekspresu miesza się z zapachem rozpaczy. Szef wchodzi, mina jak z plakatu filmu katastroficznego. Zwolnienia grupowe, restrukturyzacja, optymalizacja kosztów, 30% załogi do wylotu. Macie miesiąc. Teraz obserwuj, co się dzieje. Osoba A ma w głowie opowieść pod tytułem Jestem ofiarą systemu. Jej mózg natychmiast uruchamia odpowiedni filtr percepcji. Co widzi? Kolejny raz mnie dopadło. Zawsze ja. Najpierw kryzys w 2008, potem pandemia, teraz to. Co czuje? Gniew, bezsilność, może trochę ulgi, że nie musi już udawać, że lubi swoją robotę. Jaka jest interpretacja? System jest przeciwko małemu człowiekowi, korpo to zło, jestem tylko pionkiem. Co robi? Narzeka przy kawie, scrolluje oferty pracy bez przekonania, wysyła CV byle gdzie, bo przecież i tak nic z tego nie będzie.
Jaki jest rezultat? Długie bezrobocie, w końcu jakaś gorsza praca za mniejsze pieniądze, historia potwierdza się sama. Osoba B natomiast ma w głowie inną opowieść. Tytuł: Jestem graczem w grę życia. Ten sam komunikat, ten sam open space, ta sama kawa z ekspresu, ale inny filtr percepcji. Co widzi? Firma się zwija. Nie ma się co oszukiwać, dawno było widać, że źle idzie. Czas na zmianę. Co czuje? Lekki stres, jasne, ale też ekscytację, trochę jak przed skokiem z bungee. Jaka jest interpretacja? Dostanę odprawę, to jak 3 miesiące płatnego urlopu na szukanie czegoś lepszego. Może w końcu spróbuję tego pomysłu na własny biznes. Co robi? Wykorzystuje ostatni miesiąc na zebranie kontaktów, robi research rynku, zapisuje się na kurs, który odkładał od lat. Jaki rezultat? Lepsza praca albo własna działalność, albo przynajmniej cenne doświadczenie i nowe skille. To samo wydarzenie, ten sam szef, te same zwolnienia, dwie różne rzeczywistości. Kto żyje w prawdziwej rzeczywistości? Obaj i żaden z nich. Bo nie ma jednej rzeczywistości. Jest 8 miliardów prywatnych symulacji, każda tworzona przez unikalny mózg z unikalną historią, unikalnymi doświadczeniami, unikalnym zestawem przekonań o tym, jak działa świat. Neurobiologiczny matrix, czyli jak powstaje twoja wersja świata. Każde twoje doświadczenie, absolutnie każde, przechodzi przez 3 filtry neurologiczne. To jak Instagram, tylko że zamiast filtrów Valencia czy Ludwik masz filtry egzystencjalne, które decydują o tym, jak przeżyjesz swoje życie. Pierwszy filtr to delecja, czyli usuwanie. Twój mózg usuwa 99,9996% informacji, które do niego docierają. Prawie wszystko. Musi to robić, inaczej by eksplodował od nadmiaru danych. Pamiętasz kolor skarpetek osoby, która siedziała obok ciebie w autobusie tydzień temu? Nie pamiętasz, a przecież widziałeś. Twój mózg uznał to za nieistotne i usunął. I bardzo dobrze, bo gdybyś pamiętał każdy taki detal, nie miałbyś miejsca w głowie na nic innego. Ale co jeśli twój mózg usuwa też komplementy? Bo w twojej opowieści jesteś tym gorszym, więc komplementy nie pasują do skryptu. Na pewno kłamią, są nieszczere, chcą coś wyłudzić. Delete. Co jeśli usuwa okazję? Bo przecież to nie dla takich jak ja. Delete. Co jeśli usuwa dowody na twój talent? Bo w twojej historii jesteś przeciętny, więc wszystko, co wskazuje na twoje unikalne zdolności, musi być pomyłką. Delete. Drugi film to dystorsja, czyli zniekształcenie. Tu twój mózg bierze to, co zostało po usunięciu i przekręca to tak, żeby pasowało do twojej opowieści. Szef mówi: dobra robota, ale następnym razem zwróć uwagę na detale. Co słyszy osoba z opowieścią jestem beznadziejny? Znowu coś schrzaniłem, szef jest niezadowolony, pewnie mnie zwolni. A co słyszy osoba z opowieścią rozwijam się?
Szef widzi mój potencjał i pomaga mi rosnąć. Super, że zwraca mi uwagę na rzeczy, które mogę poprawić. Te same słowa, ten sam ton, ten sam szef, dwie różne rzeczywistości. Trzeci filtr to generalizacja, czyli uogólnianie. Tu twój mózg bierze pojedyncze wydarzenia i robi z nich uniwersalne prawa twojej rzeczywistości. Jedna dziewczyna cię odrzuciła w liceum, miałeś 16 lat, trądzik, zero pojęcia o kobietach, a mózg generalizuje: kobiety mnie nie chcą. I przez następne 20 lat żyjesz według tego prawa. Nawet nie próbujesz, no bo po co, skoro wiesz, jak to się skończy. Jeden projekt nie wypalił? Może miałeś zły timing, może za mało doświadczenia, może po prostu pech. Mózg generalizuje. Nie nadaje się do biznesu i koniec. Sprawa zamknięta. Wracasz do korpo. Raz się pomyliłeś publicznie, powiedziałeś coś głupiego na spotkaniu. Wszyscy mają takie momenty. Mózg generalizuje. Zawsze się ośmieszam. I od tej pory unikasz wypowiadania się publicznie. Tracisz szanse, możliwości, kontakty, bo twój mózg stworzył prawo i ty według niego żyjesz. Dlaczego myśl pozytywnie to bullshit i co naprawdę działa? Przychodzi do ciebie guru samopomocy. Mówi: myśl pozytywnie, a przyciągniesz dobre rzeczy. Wizualizuj sukces, afirmuj, że jesteś bogaty. A twój mózg na to: lol, ni chuja. Bo widzisz, twój mózg ma coś, co nazywa się Reticular Activating System, w skrócie RAS. To taki Google twojej świadomości. System, który decyduje, co jest ważne, a co nie. Co pokazać ci w świadomości, a co zostawić w tle. Kupujesz nowy samochód i nagle widzisz ten samochód wszędzie. Twoja żona jest w ciąży, nagle wszędzie widzisz ciężarne. Nie to, że ich nagle przybyło. To RAS zdecydował, że teraz to jest ważne, więc przestał to usuwać z twojej percepcji. RAS bardzo skutecznie działa, kiedy zadajesz mu odpowiednie pytania, ale najbardziej gorliwie słucha tego, kim jesteś, a dokładniej kim wierzysz, że jesteś. Możesz sobie powtarzać jestem bogaty 1000 razy dziennie. Możesz obkleić całe mieszkanie karteczkami z afirmacjami. Możesz medytować nad obrazkiem Ferrari. Ale jeśli twoja głęboka tożsamość to jestem biedakiem, który udaje bogacza, RAS będzie ci pokazywał dowody na bycie biedakiem. Będziesz widział ceny w sklepie, będziesz słyszał o kryzysie, będziesz zauważył bogatych i czuł, że nie pasujesz. RAS będzie pracował przeciwko tobie, bo jego zadanie to potwierdzać twoją tożsamość, a nie twoje życzenia. To nie afirmacje zmieniają rzeczywistość. To przeprogramowanie tożsamości. A tożsamość to nie to, co mówisz. To to, w co wierzysz na najbardziej fundamentalnym poziomie. To twoja podstawowa opowieść o tym, kim jesteś.
Prawo przyciągania dla dorosłych. Nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, kim jesteś, ale nie w sensie mistycznym, że wszechświat czyta twoje wibracje i wysyła ci synchroniczności. W sensie całkowicie przyziemnym, neurologicznym i mierzalnym. Kiedy zmieniasz swoją wewnętrzną opowieść, zmieniasz instrukcję dla RAS. Zmieniasz to, co twój mózg uznaje za ważne. Zmieniasz to, co widzisz, słyszysz i zauważasz. Weźmy przykład z życia. Stara opowieść. Jestem chaotycznym multipotencjalistą, który nic nie kończy. Ta tożsamość programuje RAS. Co pokazuje? Dowody na chaos. Przypomina o niedokończonych projektach, zwraca uwagę na to, ile rzeczy zacząłeś i porzuciłeś. Jakie przez to podejmujesz działania? Zaczynasz nowe rzeczy zamiast kończyć stare, bo przecież no taki już jestem. Jaki jest rezultat? Więcej chaosu, więcej niedokończonych projektów, potwierdzanie opowieści. Nowa opowieść. Jestem kreatywnym architektem, który łączy różne światy. Ta tożsamość inaczej programuje RAS. Co pokazuje? Połączenia między projektami, synergie. Jak różne twoje zainteresowania mogą się wspierać. Jakie przez to podejmujesz działania? Tworzysz ekosystem projektów, które się uzupełniają. Newsletter zasila podcast, podcast promuje kurs, kurs generuje temat do newslettera i tak dalej. Jaki jest rezultat? Spójny, ale różnorodny biznes, który wykorzystuje wszystkie twoje talenty. To nie jest magia, to jest neuroplastyczność w akcji. Twój mózg fizycznie się zmienia, tworzy nowe połączenia, nowe ścieżki neuronowe. I te nowe ścieżki tworzą nową rzeczywistość, twoją nową rzeczywistość. System Rewrite, czyli jak przepisać swoją symulację. Dobra, dość teorii, czas na praktykę. Pokażę Ci system, który pozwala przepisać swoją wewnętrzną opowieść. Nazwałem go Rewrite, bo to dokładnie to, co robisz. Przepisujesz kod swojej symulacji. R jak Recognize, czyli rozpoznaj swoją obecną opowieść. Przez najbliższy tydzień zapisuj swoje automatyczne interpretacje wydarzeń. Nie oceniaj, tylko obserwuj i zapisuj. Ktoś się spóźnił na spotkanie? Jaka jest twoja pierwsza myśl? Nie szanuje mojego czasu, czy może miał korek? Dostałeś maila z feedbackiem? Jaka pierwsza reakcja? Znowu krytyka? Czy może ktoś poświęcił czas, żeby mi pomóc? Po tygodniu zobaczysz wzór, zobaczysz swoją domyślną opowieść. Może będzie to opowieść o tym, że jesteś niedoceniany. Może o tym, że musisz na wszystko zasłużyć. Może o tym, że inni mają łatwiej. Nieważne jaka, ważne, że ją zobaczysz. E jak examine, czyli zbadaj źródła.
Skąd wzięła się ta opowieść? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś ten skrypt? Często to jest echo z dzieciństwa. Tata mówił, co to z ciebie będzie, gdy przynosiłeś czwórkę zamiast piątki. Mama powtarzała, musisz się bardziej starać, jakbyś nigdy się nie starał wystarczająco. Nauczycielka w podstawówce powiedziała, zdolny, ale leniwy, marnujesz potencjał. I to zostało. Te głosy stały się twoim wewnętrznym narratorem. Dorosły człowiek może 30-40 lat na karku, a w głowie ciągle ten sam dziecięcy skrypt. W jak write, czyli napisz swoją wersję. I tu uwaga, nie chodzi o to, żeby napisać wersję pozytywną. Chodzi o to, żeby napisać wersję użyteczną. Zamiast jestem niesamowity, co brzmi jak ściema z taniego coachingu, napisz uczę się i eksperymentuję. Twój mózg to kupi, to jest realne, możliwe do zaakceptowania. Zamiast jestem bogaty, gdy ledwo spinasz budżet, napisz buduję swoją finansową niezależność. To jest proces, nie stan. Mózg może w to uwierzyć. R jak rehearse, czyli ćwicz nową perspektywę. To technika z psychologii sportu. Mental rehearsal. Ale nie będziesz wizualizował sukcesu, będziesz wizualizował proces. Jak nowa wersja ciebie reaguje na wyzwania? Jak interpretuje wydarzenia? Jak podejmuje decyzje? Widzisz siebie w trudnej sytuacji i zamiast paniki widzisz ciekawość. Zamiast to jest katastrofa, myślisz, ciekawe, czego się z tego nauczę. I jak integrate, czyli zintegruj poprzez działanie. Nowa opowieść musi mieć dowody. Twój mózg nie uwierzy w zmianę tylko dlatego, że sobie tego życzysz. Jeśli nowa wersja to jestem osobą, która kończy rzeczy, dokończ jedną małą rzecz, cokolwiek. Artykuł, który leży od miesiąca, kurs online, który zacząłeś rok temu. Jedną małą rzecz, potem drugą. Daj mózgowi dowody, że nowa opowieść jest prawdziwa. T jak track, czyli śledź zmiany w percepcji. Zapisuj, co zaczynasz zauważać. Pierwszy raz zobaczyłem, że szef faktycznie mnie docenia. Zauważyłem okazję biznesową w zwykłej rozmowie. Przestałem od razu zakładać najgorsze. Te małe obserwacje to dowody, że twoja percepcja się zmienia, że nowy filtr działa, że żyjesz w nowej wersji rzeczywistości. E jak evolve, czyli ewoluuj opowieść. To nie jest jednorazowa zmiana jak w grze, gdzie dostajesz level up i już koniec. To jest ciągły proces. Twoja opowieść może ewoluować stopniowo. Jestem ofiarą może stać się przetrwam. Przetrwam może stać się radzę sobie. Radzę sobie może stać się gram w grę. Gram w grę może stać się tworzę własne zasady. Dlaczego niektórzy żyją w raju, a inni w piekle na tej samej ulicy? Poznałem kiedyś dwóch sąsiadów z tego samego osiedla. Poznałem ich osobno w różnych okolicznościach. Obaj opowiadali o swoim miejscu zamieszkania. Pierwszy mówił: ten kraj to ruina, ludzie są źli, każdy patrzy tylko na siebie, nie ma perspektyw, wszystko się wali, polityka do dupy, nieważne kto rządzi. Wszystko drożeje, zaraz będzie jak w Wenezueli, młodzi wyjeżdżają i mają rację, sąsiedzi to sama patologia, na tym osiedlu same szemrane typy.
A drugi mówił: świetna lokalizacja, 10 minut do centrum, dużo zieleni, park za rogiem, fajni sąsiedzi, zawsze można na kogoś liczyć, tyle możliwości, ciągle coś się dzieje, coraz więcej startupów, międzynarodowych firm. Jak chcesz coś robić, to możesz wszystko. Ta sama ulica, to samo osiedle, to samo miasto, to samo państwo, dwie różne rzeczywistości. Zgadnij, który z nich prowadzi własny biznes, a który narzeka na pracodawcę od 15 lat. Zgadnij, który ma dobre relacje z rodziną, a który mówi, że nie ma już normalnych ludzi. Zgadnij, który podróżuje i rozwija pasję, a który siedzi przed telewizorem i ogląda apokaliptyczne newsy. I nie chodzi o to, że jeden jest naiwnym optymistą, który nie widzi problemów, a drugi trzeźwym realistą. Obaj mają rację. Obaj żyją w rzeczywistości, którą ich mózg dla nich konstruuje. Jeden w symulacji pełnej zagrożeń, drugi w symulacji pełnej możliwości. I obaj znajdą nieskończoną ilość dowodów na to, że mają rację. A co jeśli możesz wybrać swoją rzeczywistość? Nie, nie w sensie New Age, że możesz manifestować Ferrari czystą siłą myśli i wszechświat ci ją dostarczy pocztą kurierską. To bajki dla dorosłych, którzy nie chcą dorosnąć. Chodzi o coś zupełnie prostszego i jednocześnie potężniejszego. Możesz świadomie wybrać, jakiego rodzaju dowodów będzie szukał twój mózg. Możesz przeprogramować swój RAS. Możesz ustawić swój system percepcji na szukanie problemów lub szukanie rozwiązań. To twój wybór. Możesz fokusować się na ograniczeniach lub na możliwościach. Możesz dostrzegać wrogość lub wsparcie. Możesz koncentrować się na tym, czego nie masz, lub na tym, co masz. To nie jest toksyczna pozytywność, gdzie udajesz, że wszystko jest super, gdy twój świat się wali. To strategiczne programowanie percepcji. To świadomy wybór tego, jakie aspekty rzeczywistości będą dla ciebie widoczne, a jakie niewidzialne. Bo jeśli i tak żyjesz w symulacji stworzonej przez twój mózg, jeśli i tak nie masz dostępu do obiektywnej rzeczywistości, jeśli i tak twoja percepcja jest zawsze przefiltrowana i zniekształcona, to może czas napisać lepszy kod. Może czas stworzyć wersję, która ci służy, zamiast sabotuje. Co teraz? Teraz masz dwa wyjścia. Pierwsze wyjście, uznaj to za ciekawy podcast, pokiwaj głową, pomyśl, że ma to sens, ale nie dla ciebie i wróć do swojej starej opowieści. Za tydzień będziesz dokładnie w tym samym miejscu, za rok też, za 5 lat będziesz się zastanawiał, gdzie uciekł czas i dlaczego nic się nie zmieniło. Drugie wyjście. Potraktuj to jako eksperyment. Jak naukowiec, który testuje hipotezę. Przez najbliższy tydzień obserwuj swoją wewnętrzną narrację. Zapisz 3 automatyczne interpretacje dziennie. Rano, w południe, wieczorem. Zobacz, jaki wzór się wyłania. Zobacz swoją domyślną opowieść. A potem zadaj sobie pytanie. Jedno proste pytanie, które może zmienić wszystko. Czy opowieść, którą sobie opowiadam, prowadzi mnie tam, gdzie chcę być? Bo jeśli prowadzi, super, nic nie zmieniaj. Ale jeśli nie, jeśli twoja opowieść trzyma cię w miejscu, którego nienawidzisz, jeśli sabotuje twoje działania, jeśli sprawia, że widzisz mury tam, gdzie są drzwi, to może czas napisać nową.
Pamiętaj, nie żyjesz w rzeczywistości. Żyjesz w swojej interpretacji rzeczywistości. A interpretację można zmienić. Zawsze, w każdej chwili, zaczynając od teraz. Albo i nie. To też jest wybór. I to też jest opowieść. PS. Jeśli wysłuchałeś tego myśląc, no fajnie, ale u mnie to nie zadziała, bo moja sytuacja jest wyjątkowa, to właśnie jest twoja opowieść. Ta opowieść, która mówi, że jesteś wyjątkiem od reguły, że dla ciebie normalne zasady nie działają. I właśnie ona trzyma cię w miejscu, gdzie jesteś. A jeśli myślisz, o kurde, to ma sens, może spróbuję, to też jest twoja opowieść. Tyle, że ta może cię gdzieś zaprowadzić. Może nie od razu do celu, ale przynajmniej w ruch. A ruch to więcej niż większość ludzi robi przez całe życie. Do usłyszenia.